Witamy serdecznie ze stadionu w Swarzędzu. Adam Delimat, zapraszając na drugą odsłonę tej eliminacyjnej drogi reprezentacji Polski do lat dziewiętnastu.
Dawid Sut.
Drogi ku finałom Mistrzostw Europy. Drogi, która dla biało-czerwonych nie zaczęła się w sposób udany, bo Dawid, byliśmy trzy dni temu, w środę w Grodzisku Wielkopolskim na meczu z Finami.
Nasza sytuacja troszeczkę się skomplikowała. Dzisiaj myślę, że już inne spotkanie, idealne pod ten temat, żeby po prostu się szybko zrehabilitować.
Tak to wygląda w tabeli. Oczywiście dziś koniecznością, obowiązkiem jest zwycięstwo reprezentacji Polski. Wtedy dopiszemy sobie trzy punkty. Spójrzmy w takim razie, jakie jedenastki posłali na to spotkanie do boju trenerzy obu zespołów. W bramce Jakub Ojrzyński, w obronie Ariel Mosór, Daniel Hoyo-Kowalski, a także Jakub Bieroński. Tutaj tych zmian nie ma. Ta czwórka bez zmian względem meczu z reprezentacją Finlandii, natomiast zmiany zaczynają się wyżej, na obu wahadłach. Dziś zawodnicy Lecha Poznań. Z prawej strony Filip Borowski, z lewej strony Krystian Palacz. W środku swe miejsce zachował Kacper Urbański, ale obok niego są Tomasz Neugebauer, a także Adrian Bukowski. No a duet ofensywny to Mariusz Fornalczyk, o którym już mówiliśmy, a także Aleksander Buksa. Dziś akurat Włodarczyk wśród rezerwowych, Wilaka nie ma w kadrze, natomiast Aleksander Buksa w pierwszym składzie i pewnie on też będzie chciał dołożyć po tym golu z jedenastu metrów z meczu z reprezentacją Finlandii. Dziś kolejne trafienia do swojego dorobku. O tym za chwilę, bo teraz na prawej stronie Mariusz Fornalczyk, uderzenie lewą nogą i tylko boczna siatka.
No ale teraz warto zwrócić uwagę, właśnie ławą przesuwają się piątka obrońców reprezentacji Malty.
Tymczasem Fornalczyk. Mariusz Fornalczyk, znamy takie akcje właśnie w wykonaniu zawodnika Pogoni Szczecin. Szkoda, że tego nie udało się zakończyć golem, bo to byłaby naprawdę efektowna bramka. Pojawił się w Krakowie Krzysztof Lipecki, zresztą z tego, co tutaj gdzieś przed chwilą mi mignęło, E, Hutnik gra teraz wyjazdowy mecz z Sokołem Ostróda, remisuje jeden do jednego, a my teraz patrzymy, co się dzieje w okolicy szesnastego metra. Nie ma gwizdka sędziego, więc to wszystko odbyło się w zgodzie z przepisami, a próbował wedrzeć się w pole karne Borowski. Jeszcze może być niebezpiecznie, bo jest Fornalczyk pod końcową linią i tym razem ta piłka już odnalazła Adriana Bukowskiego. Dwa razy się nie udało, ale teraz zawodnik Pogoni do zawodnika Śląska Wrocław i biało-czerwoni prowadzą jeden do zera.
Moim zdaniem to jest nagroda dla Fornalczyka, że ma asystę i dla Bukowskiego, że ma gola za to, że to byli nasi...
Że się pokazuje ten drugi, prawda? Za każdym razem.
Dokła- Dokładnie, ale chodzi mi też o to, że to byli najbardziej aktywni nasi zawodnicy w, tej, w tych pierwszych minutach, które są za nami, bo uważam, że zarówno Bukowski robił dużo dobrego, jak i Fornalczyk, a tak jeden zero, no nie pokazuje tutaj optycznej naszej przewagi.
Rzut rożny. Wysoko ta piłka zawieszona jest. dwa do zera. Wreszcie Daniel Hoyo-Kowalski. On zrobił użytek z tych swoich e, fizycznych warunków, z tego wzrostu, którym w zasadzie przerasta zdecydowaną większość przeciwników.
Tak, wcześniej Ariel Mosór bardzo mocno walczył o pozycję z jednym z rywali, obaj chyba padli na murawę, wykorzystał to wszystko Daniel Hoyo-Kowalski, skuteczne uderzenie, wykorzystał swoje warunki fizyczne, o czym mówiłeś. Mamy dwa do zera i jakby mieliśmy dobry timing, gdy mówiliśmy o tym, że przydałby się drugi gol.
W nieco innych sektorach boiska, bo za Zaczął na prawej stronie.
Taki wolny elektron Prawda?
Uwaga, bo teraz może być zaraz szansa na to, by oddać kolejny strzał. Niecelnie jednak Filip Borowski. pięćdziesiąta druga minuta. Wysoko dośrodkowana piłka, zamykał to strzałem głową Ariel Mosór. Troszkę być może zbyt lekko tę głowę e, niestety dołożył Hoyo-Kowalski. Dobrze Fornalczyk, choć też kosztowało go to trochę zdrowia, bo bezpardonowo zaatakował go Nikolaj Mikalew. Żółta kartka dla obrońcy reprezentacji Malty, ale nas bardziej interesuje to, co dzieje się z Fornalczykiem, bo tak jak mówisz, nie wygląda to dobrze, nie brzmi to też dobrze, bo taki duży, poważny i głośny okrzyk wydany przez skrzydłowego Pogoni Szczecin.
Nie wygląda to najlepiej.
Jeszcze raz to widzimy. Widzimy, że utyka, schodzi w towarzystwie masażystów. Mariusz Fornalczyk, nie wygląda to dobrze chyba, prawda, Dawid?
No wygląda to bardzo źle, bo nie może postawić stopy prawej, ale już trzeba zmieniać ciężar gry. Już tutaj będzie nam ciężko się przedrzeć. Mamy równowagę liczebną, choć teraz udało nam się.
Świetnie, Łęgowski wypuścił tutaj Borowskiego. Filip Borowski w polu karnym. Czy to się uda skończyć strzałem? Obronione uderzenie Starzyńskiego. Zobaczymy, jak teraz dośrodkuje zawodnik rezerw Lecha Poznań. Skakał Mosór. Czy nie był ściągany do parteru? Nie, ale znów Mateusz Lip miał okazję, żeby tak w drugim tempie zakończyć akcję po rzucie rożnym strzałem. Cztery gole, to też naprawdę dobry dorobek jak na środkowego obrońcę, a teraz będzie szansa, no miał kapitalną okazję. Mateusz Łęgowski padł tam i, i dalej leży, bo ma świadomość, że on to musiał zakończyć golem.
No myślę, że na pewno będą w jakimś stopniu w szatni przy dobrym wyniku pewnego rodzaju żarty z tej sytuacji, że w takiej sytuacji nie zdobyliśmy gola.
Wdarł się tutaj przebojem Piotr Starzyński.
Tych moich słów, że Spiteri ma mało do roboty, ma mało e, pracy, ma mało pracy w tym meczu.
Roboty, tak jak powiedziałeś, dokładnie. A teraz Starzyński, być może go zatrudni, rzut karny. Faulowany Piotr Starzyński w osiemdziesiątej minucie, będzie jeszcze żółta kartka dla Zeana Leonardiego.
No nie może mieć tutaj żadnych wątpliwości. Starzyński przebojowo wpadł w pole karne, został ściągany, mamy rzut karny. Już widzimy, że Buksa nikomu tej piłki nie odda i będzie podobnie jak w meczu z Finlandią wykonawcą rzutu karnego.
Między słupkami Miguel Spiteri. No i patrzymy. Aleksander Buksa bardzo spokojnie, bardzo pewnie. Polska trzy, Malta zero.
Tak, szkoda, że tego gola nie strzeliśmy wcześniej. Byłoby to też takie napędzenie naszej drużyny. Myślę, że taki e, mocny gwóźdź do trumny dla Maltańczyków.
Palacz. W poszukiwaniu Buksy, no mógł mocnym akcentem zakończyć swój udział w tym spotkaniu napastnik Genoi.
Dobre dośrodkowanie Palacza, wygrał walkę o pozycję Buksa. Ale Zamit teraz świetna, że tutaj zabrał piłkę.
Dobrze Zamit. No i zobaczmy na tę próbę Andrzej Zamita.
Zobacz.
To też w statystykach na pewno zostanie odnotowane, choć oczywiście miał pełną kontrolę Jakub Ojrzyński.
Mał...
Taki dostajemy sygnał, a teraz patrzymy na ten rzut wolny. Włodarczyk zbyt lekko.
No mówiłem, czy dojdzie do, czy dojdzie do sytuacji Włodarczyk i teraz bardziej,
Jeszcze raz Szymon Włodarczyk. Nie może żałować napastnik rezerw Legii Warszawa.
teraz bardziej trafiony, prawda, przez Hoyo Kowalskiego, ale
Tymczasem szybki atak biało-czerwonych, Palacz do Łęgowskiego. Może teraz uda się Mateuszowi Łęgowskiemu. Jemu ta sztuka się nie udała, ale na dwie raty robi to skutecznie Piotr Starzyński. cztery do zera.
I to jest, i to jest swego rodzaju nagroda dla Starzyńskiego za ten dobry występ, dobre wejście jako rezerwowy, wprowadził dużo ożywienia. To jest zawodnik, który wywalczył dla nas rzut karny, to jest zawodnik, który wydaje się, że ustala wynik tego spotkania.
Tak, bo już tylko minuta do końca, może z małym okładem. cztery do zera dla reprezentacji Polski. Musiał też być ostrożny. No i w taki sposób kończy się drugi mecz grupowy reprezentacji Polski do lat dziewiętnastu. My od siebie zapraszamy też na wtorek na godzinę dwunastą czterdzieści pięć, gdy Polacy w tym małym finale, mówiąc po raz trzeci, zagrają z reprezentacją Ukrainy.